Witam wszystkich z tej strony TheNitroZyniak w kolejnym filmiku ze śmiesznych rozmów telefonicznych i dzisiaj, jak za każdym razem, postanowiłem zadzwonić do Bóg wie winnej osoby i powkręcać ją na różne żarciki. Tym razem padło na sprzedawcę kojców. Są to takie duże klatki na podwórko, gdzie można psa zamykać. I postanowiłem go powkręcać. Pamiętajcie, że jeśli się podoba Wam taka seria, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej filmików, no to łapka w górę. Jeśli się Wam bardzo mocno spodobał filmik, no to możecie go również skomentować komentarzem w opisie lub udostępnić ten filmik na fanpage'u. Tak więc zapraszam Was do oglądania.
Halo?
Halo, dzień dobry, dozwoniłem się do pana Bartka.
O tak, tak, jestem, słucham.
Dzień dobry, proszę pana. Mamy w sumie oboje mamy malutki problem, ponieważ pan się zajmuje sprzedażą kojców dla psów, tak?
Sprzedaję również, tak.
Tak, i proszę pana, no widzi pan, ja już jakiś czas temu, nie byłbym w stanie teraz panu dokładnie powiedzieć, kiedy ja zakupiłem sobie taki budynek i no i zdarzyła się rzecz straszna, tak? Był dobrze zmontowany, wszystko ładnie grało, zamykałem tam sukę i proszę pana, no niestety, ale żona mi uciekła, no i teraz no, mamy malutki problem, tak? Bo wasz produkt no nie nadaje się do sprzedaży tak wszystkim ludziom, skoro uciekają z niego żony.
Mhm.
I właśnie ja do pana dzwonię, żeby się zapytać, no jaka jest tutaj forma, nie wiem, jakaś, no jakoś musi pan mi to zrekompensować, tak?
Mhm, tak, drugą żoną.
Proszę pana, no nie wiem, może pan przyjechać ewentualnie mi ugotować obiad, proszę pana, ja głodny chodzę od 2 dni.
Wiem, bardzo dobrze, proszę pana, bo to widzi pan.
Aha, czyli cieszy się pan z tego, że ja chodzę głodny. Z czego się pan śmieje?
Tak, no tak się dzieje, cieszę się do pana, no. Cieszę się do pana po prostu i tyle.
Ale pan się nie ma do mnie cieszyć, proszę pana, tylko musimy wyciągnąć wnioski, proszę pana, i musimy zaradzić sytuacji, która się wydarzyła w trybie natychmiastowym.
Tak, tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Proszę pana, nie jest bardzo dobrze, bo pan mi sprzedał kojec i żona mi z niego spierdoliła.
Tak, no,
To jak pan może sprzedawać budę dla suk, proszę pana, skoro one nie działają, tak? Jedyne, proszę pana, jedyne, jakie zadanie miała ta budowla za 1000 zł, proszę pana, to żeby z niej nie spierdoliła żona.
tak, tak,
No, ale niestety spierdoliła, tak? Więc ja nie wiem, co.
tak,
Ale nie może pan jest wokalistą w zespole Downa, że pan teraz tak, tak, tak cały czas powtarza?
tak, tak, jak najbardziej, tak, proszę pana, tak, jak najbardziej, proszę pana, tak.
Tak. A, jak najbardziej. Jak najbardziej, tak? Pan serio jakiś... Proszę pana, pan jest normalny?
Jak najbardziej.
Wydaje mi się, że powinien pan, nie wiem, pójść na drzewo, dokończyć ewolucję i potem porozmawiamy dalej.
Tak, proszę pana. Myślę, że to się wszystko zgadza. Tak jak pan mówi.
Dobrze, no to jaką ma pan tutaj formę, można powiedzieć, gratyfikacji dla mnie? Bo ja no niestety można powiedzieć, że jestem stratny i finansowo, proszę pana, i no i mam straty w ludziach.
Przyjazd do pana zrekompensuje panu wszystko.
A, czyli przyjedzie pan do mnie, tak?
Mówię, jak najbardziej, jak najbardziej.
Mhm, czyli przyjedzie pan, ale przywiezie mi pan jakąś nową sukę, proszę pana, czy już mam jakąś dostawę z Ukrainy sobie szykować?
Jaki będzie cel tego przyjazdu, to będzie niespodzianka dla pana.
A, niespodzianka będzie dla mnie, tak?
Tak, dokładnie.
Dobrze, to proszę pana, bo ja już się martwiłem, że pan zamiast ilorazu inteligencji ma iloczyn i się nie dogadamy, ale jednak widzę, że pan jest skłonny do współpracy.
Tak. Tak, jak najbardziej. Tak jak mówiłem na samym początku, podtrzymuję swoje słowo.
Czyli pan jednak jeśli daje gwarancję, to ta gwarancja jest na okres, który jest ustalony w umowie. Pan jednak jest spoko ziomkiem, równym takim gościem, można powiedzieć.
Tak, jak najbardziej. Mi się wydaje, że tak.
Ale panu się wszystko na tak wydaje.
No, wie pan, no, trzeba być pozytywnie nastawiony do życia.
No tak, proszę pana, tak, trzeba być pozytywnym jak analiza na HIV, ale proszę pana, to też nie działa w taki sposób, tak? Bo jeśli, nie wiem, pan na przykład widać ewidentnie, że jest lekko pierdolnięty i wsadzi pan widelec do przedłużacza, no to pomimo, że pozytywne będzie energia, która przez pana przechodzi i to jest pozytywna energia, no ale niestety pan w tym momencie no może nawet stracić życie.
Tak, tak, dokładnie. Tak, dokładnie, dokładnie tak jest, jak pan mówi. Wszystko się tutaj zgadza i jakby konsensus jest prawidłowy.
To kiedy mogę, proszę pana, kiedy proszę pana mogę, kiedy mogę, proszę pana, liczyć na to, że pan przyjedzie, nie wiem, może pan się przebierze za myśliwego, złapie mi tą żonę, proszę pana, bo ja ją potrzebuję.
Już, już. Nie ma problemu, proszę pana. Nawet za, proszę pana, wilka głodnego się będę przebierał i panu złapię tą żonę.
Tak? Czyli można powiedzieć, że pan jest taki hunter nawet. Że pan jest takim myśliwym.
Tak, tak. No, dokładnie, dokładnie, tak.
Dobra, to niech pan tam jeszcze popije tej wody z kaloryfera, wie pan, żeby był taki przypływ mocy. I ja właśnie pana zapraszam do tego, żeby pan przyjechał, żebyśmy wspólnie zrobili takie polowanie.
Tak.
No jak najbardziej, jak najbardziej przyjadę do pana.
Aha, tylko proszę pana, jeszcze mam tutaj jedną sugestię do pana. Jeśli mógłbym prosić już tak czysto osobiście.
Słucham. Słucham pana.
Mógłby pan zawołać swojego ojca, bo mi strajkuje pod domem?
No, zawołam, zawołam, jak najbardziej.
Tak już pan przyjedzie, to też od razu pan załatwi ten drugi problem.
Tak, wszystkie problemy panu załatwię.
No, bo proszę pana, bo z nim jest taki problem, że wie pan, no siedzi, strajkuje tam, proszę pana, siedzi z jakimś, nie wiem, z jakimś zeszytem, czy z jakimś innym gównem, proszę pana, i jak Malinowski, zapierdala z notesem po dzielnicy i spisuje, a potem się idzie rozjebać właśnie na Straż Miejską. I ja też chciałbym panu zwrócić uwagę, że z nim jest jeden malutki problem, tak? Ja ostatnio widziałem, jak on podawał rękę dzielnicowemu, więc ja bym właśnie, no pogadał z nim, wie pan, to u was rodzinne, ja to rozumiem, ale ja bym porozmawiał z nim na ten temat, no bo jednak to tak nie może być. Halo, dzień dobry. Panie Bartku? Panie Bartku? Rozłączył się.
Po sygnale nagraj wiadomość.
Panie Bartku, czekam na pana. Panie Bartku? Panie Bartku!
Chciałbym być pojebany tak strasznie bardzo. Normalnymi ludzie gardzą.